Szanowni Państwo, zaczynamy. Witam bardzo serdecznie. Dziękuję za <clears throat> przybycie na briefing prasowy poświęcony osiemdziesiątej pierwszej edycji wyścigu Tour de Pologne, wyścigu kultowego, legendarnego. Zacznę oczywiście od przedstawienia naszych gości, ponieważ jest kogo dziś przedstawiać. Przede wszystkim witamy bardzo serdecznie we Wrocławiu dyrektor generalny Tour de Pologne, który przywrócił należny blask tej imprezie. A że sam również wpisał się na listę zwycięzców, to tym łatwiej było mu podjąć decyzję, żeby te, pielęgn- te tradycje pielęgnować. Pan dyrektor Czesław Lang, witamy bardzo serdecznie. Mistrz, zwycięzca oczywiście z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Jest również z nami dyrektor Wydziału Komunikacji Społecznej w Urzędzie Miejskim Wrocławia Przemysław Gałecki. Witamy bardzo serdecznie. Również można go często spotkać na trasie Wrocław-Sobótka za kierownicą i to jest oczywiście kierownica rowerowa, a nie, a nie samochodowa. Witamy również bardzo serdecznie pana Jakuba Grudniewskiego, prezesa spółki Hala Stulecia, i Piotra Mazura, dyrektora Biura Sportu w Urzędzie Miasta Wrocławia. Szanowni Państwo, są również z nami wybitni goście, których muszę przedstawić. Przede wszystkim Jan Brzeźny, to jest, szanowni Państwo, dwukrotny zwycięzca Tour de Pologne. W czasie swojej kariery skupiał się na pomocy Ryszardowi Szurkowskiemu, ale w czasie wolnym został multimedalistą Mistrzostw Polski i właśnie dwukrotnym zwycięzcą Tour de Pologne. Jest również z nami kolejny triumfator tego wyścigu, Henryk Charucki. Witamy bardzo serdecznie.
Wrocławianin z Paproci Dużej na Podlasiu, to jest wioska znana z tego, że urodził się tam marszałek, Pił-, że ślub brał tam marszałek Piłsudski, a urodził się Henryk Charucki. Tak to było. Witamy bardzo serdecznie marszałka Dolnośląskiego Kolarstwa, prezesa Dolnośląskiego Związku Kolarskiego, pana Rafał Jurkowlaniec. Ostatnio zyskuje sławę jako samotny wilk turystyki rowerowej. Jest z nami również pan Przemysław Bednarek, to jest Lang Team. Witamy bardzo serdecznie. Nasz człowiek z Sobótki w tym czasie ma taki swój prywatny Tour de Pologne, objeżdża przystanki kolejne, miasteczka, żeby dopinać wszelkie szczegóły imprezy. I witamy również bardzo serdecznie pana Wacława Skarula, między innymi trenera reprezentacji Polski sprzed lat. Szanowni Państwo, na wstępie oddaję głos Przemkowi Gałeckiemu. Bardzo proszę, Przemek.
Dziękuję, dzień dobry. Chciałem Państwa wszystkich powitać, ale Wojtek zrobił to już najlepiej, więc ja tylko dodam, że jest nam niezmiernie miło, że dołączyliście dzisiaj Państwo do tego wydarzenia. tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok, wtedy wyścig dookoła Polski wystartował, a dziś chcemy Państwu o tym opowiedzieć. Zaraz pan Czesław rozwinie tę myśl. Dziś wiemy o tym, że edycja tegoroczna wystartuje właśnie stąd, z hali stulecia. W tym miejscu wystartuje nasz najważniejszy wyścig krajowy, który jest w elicie, w ekstraklasie najlepszych wyścigów światowych. No i będzie to wszystko się działo dobę po zakończeniu Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, więc wszyscy z pełną formą, prosto z igrzysk przyjadą do nas. dwadzieścia dwa teamy, grubo ponad stu kolarzy z ekstraklasy, no i spora szansa, że też nasze orły pojawią się, czyli Kwiatkowski i Majka, bo oni są członkami tych teamów, które jeżdżą właśnie w wyścigach, wyścigach World Tourowskich, więc e, świetna wiadomość, bardzo się z tego powodu cieszymy. No i te nazwiska, o których, Wojtku, ty już powiedziałeś, przecież to Wrocław i okolice to jest mekka kolarska, tak, Sobótka to też jest mój dom, staram się tam być jak najczęściej. E, Lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte gwiazdy kolarstwa e, i dalej rozwój tej pięknej dyscypliny na naszych terenach dolnośląskich. Przecież Dariusz Baranowski też Dolnoślązak z Wałbrzycha, trzykrotny zwycięzca Tour de Pologne i Ryszard Szurkowski, wielka postać, wicemistrz olimpijski, mistrz świata, zwycięzca bardzo wielu wyścigów. Nie ma drugiego takiego regionu kolarskiego w Polsce jak Dolny Śląsk, jak... No to moglibyśmy pewnie z godziny wymieniać same nazwiska. Ja też po to przygotowałem dla siebie kartkę, bo oprócz danych, o których zaraz Państwu opowiem, to te nazwiska jest ich tak wiele, że aż trudno spamiętać. I jesteśmy szczęśliwi. W imieniu prezydenta Jacka Sutryka bardzo Państwu dziękuję, że możemy ten wyścig zrobić w tym roku wspólnie, bo Wrocław rowerami stoi. To jest najbardziej rowerowe miasto w Polsce, o czym zobaczą Państwo teraz w materiale wideo.
No i teraz moja kartka właśnie po to się przyda, żeby podać trochę tych danych liczbowych, które Państwo widzieliście na ekranie. No tysiąc czterysta kilometrów tras przyjaznych rowerzystom. Idę o zakład, że żadne miasto w Polsce takiego kilometrażu nie ma. Tylko w tej kadencji grubo ponad sto kilometrów nowych tras, siedem tysięcy miejsc parkingowych, grubo ponad sto milionów wydane właśnie na infrastrukturę rowerową. No i rower miejski, który jest hitem od dekady, tylko w tej kadencji samorządowej blisko dziesięć milionów wypożyczeń, ponad dwa tysiące rowerów do dyspozycji, uwaga, przez cały rok. I wrocławianie z tego korzystają, wrocławianie jeżdżą, chcą jeździć. Także ci najmłodszy, wiem, bo sam trójkę małych dzieci wożę przez cały rok, także zimą rowerami do szkoły. Jestem z tego powodu dumny, więc mam nadzieję, że to wydarzenie, które, wyda- które będziemy mieli we Wrocławiu jedenastego i dwunastego dnia sierpnia, tylko zmotywuje kolejne osoby, aby jeździły na rowerze, także przez cały rok. Jestem pewien, że w związku z tym, że start jest honorowy, kolarze jadą spokojnie przez pierwsze kilometry, przez historyczne centrum Wrocławia. Tysiące ludzi zgromadzi się na trasie, aby podziwiać najlepszych z najlepszych. Bardzo za to dziękuję w imieniu prezydenta Jacka Sutryka. Od razu przekazuję mały podarek dla pana Czesława i jeszcze raz dziękuję.
Bardzo dziękuję, Przemek. Tak, jest się gdzie rozpędzić we Wrocławiu. Tyle, jeśli chodzi o liczby rowerowego Wrocławia. Teraz o zabranie głosu. Tak jest, zgadza się.
Bardzo dziękujemy. Nie było słychać tego w transmisji, więc powtórzę tylko, że Heniu Harucki, który jest członkiem Rady Rowerowej przy prezydencie Wrocławia, potwierdził wszystkie dane prawdziwe. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz, jak mówię, cieszy się Wrocław, ale cieszy się cała Polska, dlatego o samym wyścigu bardzo proszę pan Czesław Lang.
Dziękuję bardzo za możliwość spotkania się. Dziękuję wszystkim przybyłym, wszystkim moim przyjaciołom, z którymi się ścigaliśmy wiele lat, no i oczywiście przedstawicielom miasta. <clears throat> Tak jak wiecie, no Tour de Pologne w ubiegłym roku minęło trzydzieści lat, kiedy już robimy ten wyścig w nowej formule. Kiedy ja zająłem się tym, tą organizacją tego wyścigu, cały czas podnosiliśmy poprzeczkę, bo to nie jest łatwo. W kalendarzu światowym jest około tysiąca imprez. I jak powstał cykl World Touru, to każde państwo chciało mieć tam swój wyścig. Naprawdę jest to wielka rywalizacja, tak jak i w sporcie, tak i organizatorzy imprez. Wiadomo, w tym cyklu jest Tour de France, Giro d'Italia, to jest wielkie, wielka historia, wielkie pieniądze, Vuelta a España czy Tour de Suisse, ale jestem bardzo szczęśliwy jako Polak, że wprowadziliśmy tam nasz narodowy wyścig Tour de Pologne. Co to nam daje? Daje to nam to, że mamy zagwarantowany udział najlepszych drużyn świata. Najlepszych drużyn świata. Jak mamy najlepsze drużyny świata, czyli mamy dobry teatr, dobrych aktorów, no to wtedy jest łatwiej rozmawiać z mediami, łatwiej pozyskać sponsorów. No i ta impreza już od samego takiego no, początku organizacji zawsze miała takie dwa tory. Oczywiście pierwszy to jest sport, żeby sport był jak na najwyższym poziomie, jak najlepsi zawodnicy. I Tour de Pologne już ma taki charakter, że jest tak postrzegany, że jest to wyścig, który odkrywa nowe gwiazdy, nowe talenty. Pamiętamy, jak tutaj przyjechał Peter Sagan, wygrał ten wyścig. Nikt nie wiedział, kto to jest Sagan, a później facet wygrał trzy razy Mistrzostwo Świata. Czy to Alberto Contador w Karpaczu wygrał czasówkę, później wielokrotnie wygrywał Tour de France, Joe Almeida w ostatnich latach, czy Remco Evenepoel, no już nie mówiąc o Michał Kwiatkowski, Rafał Majka. Czy jest to taka impreza, która jest bardzo też taka przyjazna i otwarta, bo jak zobaczymy te wielkie tury, no to mają te drużyny lidera, który jeździ świetnie po górach i cała drużyna jest mu podporządkowana. Już dzisiaj, jakbyśmy tak chcieli, to możemy, możemy śmiało tutaj prawie dziesiątkę z Tour de France wytypować, czy dziesiątkę z Giro d'Italia, wystarczy spojrzeć, kto jedzie. Natomiast Tour de Pologne jest taka wielka niewiadoma i wygrywają tutaj zawodnicy, no może nie zawsze znani, że wygrali wielkie tury, ale to są zawodnicy, którzy w przyszłości będą wygrywali te tury. Także wyścig jest bardzo, bardzo otwarty, bardzo dynamiczny i cieszę się bardzo, że, że mamy go w Polsce. Czyli ta strona sportowa to jest, mówię, już na najwyższym poziomie, już wyżej nie możemy tego podnieść, bo, bo jest to, to jest top topów, ale z drugiej strony od lat walczyłem, żeby podobnie wzorem Tour de France, no tutaj nie ma co ukrywać, Tour de France jest najlepiej oglądaną sportową imprezą chyba ze wszystkich po piłce nożnej i Igrzyskach Olimpijskich, żeby też promować Polskę, promować nasz kraj. I stąd żeśmy doprowadzili do tego, że wyścig jest chyba Są dwa wyścigi na świecie, Tour de France i Tour de Pologne, transmitowane od startu do mety. Czyli jesteśmy na starcie, już jest live, jedziemy do samej mety. Czyli naprawdę jest to prawie cztery i pół godziny dziennie możliwości pokazywania i promowania naszego kraju. Do tego się też specjalnie przygotowujemy. Wysyłamy ekipę, która się spotyka z ludźmi odpowiedzialnych za promocję, nagrywamy wcześniej te materiały, które chcemy wypuścić później w trakcie transmisji. Jest to duża, żmudna praca, ale z drugiej strony mamy satysfakcję, że ten sygnał wyprodukowany w Polsce, ta walka kolarzy, te emocje plus ta promocja trafia do ponad stu państw na całym świecie. Czyli naprawdę możemy pokazywać, promować Polskę, mówić o tym, jak Polska się zmienia, jak Polska pięknieje, jak poprawia się infrastruktura. No ja pamiętam, jak zaczęła się wojna z Ukrainą, żeśmy przeprowadzili etapy na wschodzie Polski, Roztocze, Bieszczady, no to wiele ekip nawet się zastanawiało, czy, czy bezpiecznie jest przyjechać do Polski i tak dalej, a ta impreza pokazała, że Polska jest bezpiecznym krajem, że warto przyjeżdżać. No i też mam taką satysfakcję, że po dwóch latach pobytu um, Tour de Pologne w Lublinie, Lublin po Krakowie stał się najchętniej odwiedzanym miastem przez turystów. Drugie miejsce ma. Czyli naprawdę jest to doskonała promocja, możliwość pokazania, promowania i stąd właśnie tak się złożyło, że zwróciłem się tutaj do prezydenta miasta, do, <clears throat> do pana Jacka Sutryka z taką propozycją, żeby przeprowadzić ten wyścig. Raz, że tak jak widzimy, kolarskie tradycje to tu są tak wielkie, <laughs> żebyśmy tam chyba tych zawodników wymieniali przez godzinę. To raz, dwa, przepiękne tereny, a, a trzy, to co się zmieniło we Wrocławiu. Chcemy to pokazać na świecie, nie tylko tutaj, że my wiemy, że zachwycamy się, że Wrocław jest piękny, ale poprzez imprezę sportową chcemy pokazać, jak się Wrocław zmienił, ile nowych rzeczy powstało, jak się zmieniła infrastruktura, drogi i tak dalej, i tak dalej. No i to też dotyczy całego regionu, bo tutaj na Dolnym Śląsku będziemy mieli cztery etapy. Cztery etapy to naprawdę weźmy razy cztery godziny, to jest szesnaście godzin jeżdżenia tutaj po Dolnym Śląsku i możliwości pokazywania pięknych rzeczy. Oczywiście na pierwszym miejscu jest walka kolarzy, ale dwa, tu gdzie oni jadą, tu gdzie są te premie, tu którędy oni przejeżdżają, to wszystko będzie, będzie pokazane. Także no, nad tym pracujemy i cieszę się bardzo, że mamy takich partnerów jak tutaj miasto Wrocław, że na Dolnym Śląsku też znajdujemy partnerów, którzy czują promocję i którzy chcą to pokazać. No i myślę, że kolarstwo jest takim chyba najlepszym sportem do promowania danego kraju, bo nie wiem, jeżeli coś się odbywa na stadionie, no, <laughs> tak, zobaczcie, jeżeli coś się dzieje w jednym miejscu, nawet Igrzyska Olimpijskie, to jest jedno miejsce, stadion, stadion, nie wiem, pływalnia czy coś, a my jedziemy jednak, jedziemy i to jest chyba siła kolarstwa, że ono jedzie do ludzi, że ono jest bardzo blisko ludzi.
W ogóle, w ogóle najlepszym sportem, po prostu.
No w ubiegłym roku tak na żywo wyścig na start.
To ja wejdę w słowo.
Panie Czesławie,
Zatrzymajmy się, bo pan mówi, jaki piękny jest Wrocław i Polska, a <clears throat> mamy taki film.
No,
Możemy go teraz
pokażmy w
no to już, puśćmy.
wypuścić.
obrazku właśnie, jak wygląda ta promocja kraju. Dziękuję. Muszę dodać, że dyrektor Gałecki akurat zdradził swoją dyscyplinę, ponieważ to były pięcioboista, a teraz mówi, że najpiękniejszym sportem jest kolarstwo, ale rzeczywiście przerzucił się na kolarstwo. Ja może proponuję jeszcze, puśćmy od razu drugi filmik o sportowej stronie Tour de Pologne i przejdziemy.
Tour de Pologne, jedyny, niepowtarzalny, największy w naszej części świata. Tydzień w roku, w którym kolarze z najlepszych ekip świata oklaskują miliony Polaków na żywo i przed telewizorami. Sport na najwyższym możliwym poziomie, najpiękniejsze zakątki naszego kraju i emocje, które trwają od startu do mety. Tu nie ma przypadków. Nie może być, bo Tour de Pologne jest częścią U C I World Tour, cyklu najbardziej prestiżowych wyścigów kolarskich na naszej planecie. Cyklu, który rozgrzewa wyobraźnię kibiców. W styczniu w Australii, później na Bliskim Wschodzie, a dalej w Europie, gdzie miliony widzów emocjonują się legendarnymi klasykami, jak choćby tym dookoła Flandrii, wielkimi turami z Tour de France na czele i otwartymi tygodniówkami, w których wygrywają wielcy mistrzowie i młode talenty. Taki właśnie charakter ma Tour de Pologne. To nie jedyny znak rozpoznawczy naszego narodowego wyścigu, który stał się wizytówką Polski na całym świecie. Słynie ze znakomitej organizacji, kolorowej oprawy, przekazu telewizyjnego na najwyższym poziomie, który dociera na wszystkie kontynenty, ale także, a raczej przede wszystkim z rewelacyjnych kibiców. Co roku kilka milionów ludzi obstawia trasy przejazdu peletonu. Na startach podziwia organizację najlepszych ekip kolarskich świata. Zbiera się tłumnie w miejscach premii, na metach fetuje sukcesy najlepszych i zagrzewa do walki tych, którzy akurat mieli gorszy dzień. Bo kolarstwo to więcej niż sport. Kto zresztą może rozumieć to lepiej niż były kolarz? A właśnie ktoś taki, wicemistrz olimpijski z Moskwy, Czesław Lang, od trzydziestu lat tworzy największy coroczny spektakl sportowy w naszym kraju. Człowiek, który przed laty został pierwszym kolarzem zawodowym pochodzącym z kraju komunistycznego. Dziś rozwija wyścig. Obecność w U C I World Tour nadaje imprezie najwyższą rangę. Ale Lang pamięta też, że dla kibiców w Polsce ważne jest dopingowanie biało-czerwonym. Tym z zagranicznych ekip, gdzie jeżdżą choćby Michał Kwiatkowski czy Rafał Majka, ale i tym krajowym. Stąd regularnie dzika karta dla reprezentacji Polski. Tu wszystko do siebie pasuje. Tour de Pologne to dziewięćdziesiąt lat tradycji, osiemdziesiąt rozegranych wyścigów i historia nie tylko naszego sportu, ale i kraju. Dzisiaj to ogromne wydarzenie, także społeczne, bo obok wyścigu zawodowców organizowane są także wyścigi dla dzieci i amatorów.
Kultowa czołówka na koniec. Bardzo dziękuję. Zatem, szanowni państwo, reasumując, jedenastego sierpnia wieczorem prezentacja ekip tutaj przy hali Stulecia i nazajutrz dwunastego sierpnia wyścig ruszy ulicami miasta w kierunku Karpacza. Coś jeszcze powinniśmy dodać, panie Czesławie? Nie. Zatem bardzo proszę o zabranie głosu pana Jakuba Grudniewskiego, który dostał w spadku po Maxie Bergu ten piękny obiekt i teraz może nim zarządzać.
Tak, szanowni państwo, dzień dobry. Bardzo serdecznie witam w kompleksie Hali Stulecia. Przede wszystkim jesteśmy dumni z tego, że start odbędzie się właśnie od nas, za co dziękujemy organizatorom. Hale Stulecia i Tour de Pologne połączyły tak naprawdę dwie rzeczy. Pierwsze to bardzo bogata historia, a druga to miłość, konkretnie miłość do sportu. Na przestrzeni lat, a hala w tym roku obchodzi swoje sto jedenaste urodziny. Odbywało się tutaj wiele wydarzeń o charakterze sportowym, rangi krajowej, europejskiej oraz światowej. Były to chociażby Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej czy Mistrzostwa Świata w siatkówce, ale także Mistrzostwa Świata w podnoszeniu ciężarów. I teraz nadszedł czas na kolarstwo, z czego się bardzo cieszymy. A dodam tylko, że w czasach przedwojennych w hali Stulecia mieścił się tor kolarski, tor drewniany, który używany był tylko i wyłącznie w zimie. Ale ponieważ my spotkamy się w sierpniu, to mamy nadzieję, że wszyscy tłumnie zobaczymy się na terenach zewnętrznych hali Stulecia, ponieważ naszym zupełnie nieobiektywnym zdaniem jest to najpiękniejsze miejsce we Wrocławiu. Zrobimy najlepszy możliwy doping i przede wszystkim będziemy się tym wszystkim dobrze bawić.
Bardzo dziękuję. Heniu, chciałbyś coś dodać jako bliski współpracownik dyrektora generalnego?
No ja chciałbym przede wszystkim podziękować. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować władzom miasta Wrocławia, że zdecydowały się gościć tutaj ten wielki wyścig w naszym mieście. Tak jak już było wspomniane, jest to Dolny Śląsk jest dalej uważany za kolebkę polskiego, światowego kolarstwa wręcz. I już pomijając, że łączą nas tu więzi z Czesławem i nie tylko, z Jasiem Rzeźnym i z innymi kolarzami wielkimi, którzy tu pochodzili. Przypomnę, że jeszcze tutaj Staszek Szozda też pochodził z Dobromierza, ale również i Tadek Mytnik z Nowic. I mogę tylko jeszcze raz podziękować władzom, panu prezydentowi i otoczeniu tutaj przedstawicielom pana prezydenta za to, żeście panowie rzeczywiście włożyli tutaj dużo swojego wkładu, że ten wyścig tutaj ruszy z Wrocławia.
Myślę, że będziemy tutaj mocno wspierać tą organizację. Możecie również na nas jako kolarzy liczyć i będziemy promować tutaj i Wrocław, i cały Dolny Śląsk, żeby korzyści były bardzo duże. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, kiedy przed konferencją tutaj wchodzili wspólnie pan Czesław Lang, Jan Brzeźny i Henryk Charucki, to przypomnę, w jednej chwili weszły cztery kolejne zwycięstwa, zwycięstwa w Tour de Pologne. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok, siedemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty i osiemdziesiąty pierwszy. Także bardzo dziękuję za udział w części oficjalnej. Teraz nasi goście są do Państwa dyspozycji. To są oczywiście kopalnia anegdot, także zapraszam do rozmów indywidualnych. Bardzo dziękuję.